No, ale, ale spoko, nie? Tylko wiesz, nie, nie przesadzić, żeby, żeby nie polecieć, nie? Na krawężnika i tyle. No, powodzonka nara.
Wspomaganie piszczy. Ej, bok. Taki był rajd na kuźni, chłopie, nikt nie jechał szybciej.
No.
Czyściutko, płynnie to robią, fajnie.
Ładnie.
To jest to, że wiesz.
No.
Oj, wspomaganie.
A ci kaj tam wjeżdżają.
Ja nie wiem, tam nie ma tej straży z tyłu.
A to kto za A co tutaj?
Tam nikogo nie ma.